Hi, my name is Andrew. My passion is wind and water, and I've decided to rebuild and restore this solid Polish yacht, Jesion 480. We are on the yard, my mother, and she lives nearby Warsaw. Warsaw is a capital of Poland. Here's Warsaw, like you see. The boat was built for the police, for the fire department, and for the water rescue. Originally, the boat had 75 horsepower stationary engine and the jet drive. When I buy my boat, I didn't have an engine and I didn't have a full jet drive. And the jet drive was so damaged that only the expert could repair this jet drive. I'm not an expert, so I decided to remove the jet drive, do the stronger transom for the engine outside the boat. It's easy and faster way to success my project. Today I will remove the jet drive, actually rest of it. Enjoy the show. If you like my videos, subscribe my channel below, do the thumbs up, and that's it. Cześć, mam na imię Andrzej, jestem pasjonatem wiatru i wody i postanowiłem odbudować solidną polską jednostkę, którą jest Jesion 480. 480 to jest jej długość, zaś szerokości ma 2 metry i 10 centymetrów. Jesteśmy pod Warszawą, na podwórku mojej mamy, która użyczyła mi swojego ogródeczka niewielkiego, abym mógł pracować nad jesionem, abym mógł go odbudować i później się nim cieszyć. Za użyczenie swojego ogródeczka chciałbym serdecznie podziękować mojej mamie. Jesiona przyprowadziłem z Kuźnicy. Jesion był produkowany dla służb, polskich służb, to jest policji, straży pożarnej i służb wodnych. Oryginalnie Jesion miał silnik stacjonarny, silnik Fiata o mocy 75 koni mechanicznych i napęd strugowodny.
Moja łódź miała na tyle uszkodzony tunel strugowodny, że postanowiłem po prostu się go pozbyć i przystosować łódź pod silnik zaburtowy. Jest to prostszy moim zdaniem sposób, ponieważ chyba tylko ekspert mógłby mi pomóc, żeby odbudować napęd strugowodny. Ale ja takiego nie znam i sam nim nie jestem, więc postanowiłem po prostu działać i zrobić napęd pod silnik zaburtowy. Jak usunę resztki mojego napędu strugowodnego, wzmocnię pawęż i postaram się w miarę dokładnie wyciąć pawęż właśnie pod silnik zaburtowy. Moim zdaniem jest to łatwiejsza forma eksploatacji łodzi, chociażby z tym, że mogę wyjąć silnik i po prostu pojechać z samym silnikiem do serwisu, a nie muszę wzywać mechanika specjalnie gdzieś tam, żeby przyjechał do mojej łodzi i pogrzebał w silniku fiatowskim, tak? Także dzisiaj możecie sobie obejrzeć, jak pozbywam się resztek mojego napędu strugowodnego. Dziury, które mi zostaną po tym napędzie na pawęży, jak i w kilu, po prostu załatam laminatem i tyle, co zostanie z napędu strugowodnego. Także zapraszam. Jeżeli podoba Ci się mój kanał, proszę Cię o subskrypcję, łapka w górę i jedziemy z tą naprawą.
Na końcówce dyszy strugowodnej wycięłem taką flanszę miedzianą, która była zalaminowana oryginalnie bardzo solidnie, ponieważ miała ta flansza wcięcia takie. Pokażę Wam na zdjęciu. Niestety trzeba było ją po prostu przeciąć z jednej i z drugiej strony, żeby się jej pozbyć. Nie ma sensu trzymać kolejnych kilogramów na łodzi, dlatego postanowiłem wyciąć ten element. Okay, we just get rid of it, the jet drive with success. And on the next episode I will do something more crazy thing with my bare hands. You will see, you will see. If you enjoy my video, please subscribe my channel, do the thumbs up. Thank you for watching, thank you for subscribing, thank you for the thumbs up, and see you on the next episode. Bye. Pozbyliśmy się już napędu strugowodnego z sukcesem, dlatego też w kolejnym odcinku będę robił coś bardziej ciekawego. Dlatego serdecznie Was zapraszam na kolejny mój odcinek. I pamiętaj, jeśli filmik się podobał, a Twój palec go zasubskrybował, to pozostaje Ci podziękować, bo nie zapomnisz go zalajkować. Od początku, from the top. Cześć, mam na imię Andrzej. Yeah. Uwaga. Akcja. Hi, my name is Andrew. Co? Czekaj, jeszcze raz. Dobra, to trzeba wykasować. Akcja. Hi, my name is Andrew. My passion is wind and water. Nie, jeszcze raz. Hi, my name is Andrew. My passion is wind and water, and I've decided to rebuild and restore this really solid yacht, Polish yacht. Okay. Few words about the history of these boats. They was Ok, few words history. Few words for... co? Jeszcze raz. 75 horsepower. Ok. Na końcówce czego? To trzeba usunąć.